To jest Strefa Polityki, podcast, w którym rozkładamy władzę na czynniki pierwsze. Mówi Tomasz Dunowski. Zapraszam. Polityka to idea, ale tę ideę można przeliczyć na złotówki, szczególnie jeśli mowa o zarobkach polityków. I nie ma, powtarzam, nie ma osoby, której nie interesuje, ile zarabia radny, burmistrz, poseł, premier, prezydent i tak dalej, i tak dalej. Bo są dwie sfery, proszę Państwa, które interesują wszystkich w kontekście innych. To łóżko i portfel. My łóżko sobie dzisiaj odpuścimy, ale portfele polityków prześwietlimy bardzo dokładnie. Zanim jednak przejdziemy do konkretnych kwot, to przypomnienie małe. Na kanale na YouTubie Strefa Pasji znajdziecie nie tylko polityczne przeglądy, nie tylko polityczne ciekawostki, ale i jeśli interesuje Was świat przyrody, to zaglądajcie do cyklu Strefa Natury prowadzonego przez Agatę Kropiewnicką. A jeśli bliższe są Wam kocie klimaty, no to Julia Łata regularnie będzie was, was zabierać do świata kotów w ramach swojego cyklu Strefa Kotów. Zapraszam, Strefa Pasji na YouTubie, subskrybujcie, żeby nie przegapić żadnego nowego materiału. A teraz już sprawdźmy, ile naprawdę zarabiają politycy od Końskich po Brukselę. Na początek ważna rzecz, wszystkie wynagrodzenia polityków w Polsce są ściśle powiązane z tak zwaną kwotą bazową ustalaną w ustawie budżetowej. W każdym roku ona się różni, oczywiście w każdym roku jest nieco wyższa. To taka rządowa cegiełka, taki przelicznik, taki mnożnik, z której składa się cała piramida politycznych wypłat. Dla wielu stanowisk obliczenia wyglądają tak. Kwota bazowa razy współczynnik, na przykład razy dwa, razy trzy, i ta liczba wraca w każdej części tego odcinka, więc warto ją zapamiętać. Kwota bazowa, jak powiedziałem, co roku ustalana jest w ustawie budżetowej i aktualnie wynosi tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy, czyli mnożymy razy dwa, trzy, cztery i tak dalej, i tak dalej, w zależności od stanowiska. Wszelkie ustawy i rozporządzenia, które ustalają konkretne pensje polityków, opierają się właśnie na kwocie bazowej, na tym naszym mnożniku. I to była ta nudna część teoretyczna, teraz przejdźmy do konkretów, czyli konkretnych stawek, konkretnych pensji, które pobierają co miesiąc politycy. Na początek radni gmin, bo uporządkowałem to wszystko w rankingu od miejsca dziesiątego, a więc od najniższych politycznych zarobków, do miejsca pierwszego, czyli do polityka, który zarabia w Polsce najwięcej. Radni gminy to najniższy szczebel władzy, ale i tu pojawiają się pieniądze, bo co do zasady radni nie dostają pensji, formalnie to tylko dieta, czyli zwrot kosztów sprawowania mandatu, no ale umówmy się, są to jakieś konkretne pieniądze, które wpływają na konto, a więc jakiś przychód jest. Koniec, kropka. I wysokość tego przychodu, w zasadzie to dochodu, zależy od wielkości gminy, bo w tych największych, liczących ponad sto tysięcy mieszkańców, Mm, Dieta może maksymalnie wynie-, wynieść cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt cztery złote. W średnich gminach od piętnastu do stu tysięcy mieszkańców trzy tysiące dwieście dwadzieścia. Powtarzam, to kwota maksymalna. A w tych najmniejszych gminach wiejskich dwa tysiące sto czterdzieści siedem złotych, tyle maksymalnie może otrzymywać radny. I tak to są kwoty maksymalne, jak powiedziałem, bo w praktyce często są obniżane tak symbolicznie, żeby nie było, żeby wyborcy krzywo nie patrzyli, no bo wiecie, nie wszystkie gminy mają potencjał przemysłowy, turystyczny, jakieś ekstra dochody sezonowe. W niektórych gminach po prostu wieje biedą. No, jak są położone gdzieś tak na obrzeżach kraju, gdzie psy szczekają zupełnie inną częścią ciała niż robią to zazwyczaj, no to wtedy w kasie gminnej pusto, więc no, wyborcy mogliby się słusznie oburzyć, że radni <laughs> większą część budżetu zgarniają dla siebie. Więc tak dla oka obniżają sobie te pięć do dziesięciu procent, no, żeby nie było, tak? Żeby się nikt krzywo nie patrzył, bo to od nich samych zależy, jak wysoką otrzymują dietę. To taki absurd systemu, absurd demokracji, ale tak, sami sobie ustalają wypłaty. Nie jak na wolnym rynku, nie. Wyobraźcie sobie firmę, w której pracownik mówi, ile będzie zarabiał i co miesiąc zmienia zdanie. <laughs> Absurd. A w radach gminy właśnie tak jest. I teraz ważna sprawa, jak dużą pracę wykonują radni gminy. Ustawowo mają obowiązek spotykać się co najmniej raz na kwartał. W praktyce spotykają się raz w miesiącu, ale wyobraźcie sobie teraz ten przelicznik. Kilka tysięcy złotych za kilka godzin pracy w miesiącu. To się po prostu opłaca, dlatego w najbliższych wyborach samorządowych zachęcam wszystkich do kandydowania, bo to jest po prostu bardzo łatwy pieniądz. I wcale nie musi się skończyć na tych najniższych dochodach politycznych, ponieważ dodatkowym profitem jest traktowanie stanowiska radnego gminy albo, albo w zasadzie funkcji jako trampolinę do politycznej kariery, do prawdziwej politycznej kariery. I podam tylko jeden bardzo wyrazisty przykład. W dwa tysiące dziesiątym roku po wyborach samorządowych radnym Krakowa został niejaki Andrzej Duda. Tak jest, ten Andrzej Duda, który pięć lat później był prezydentem. No, była to szybka i błyskotliwa kariera polityczna. Prawdopodobnie nikt nigdy tego nie powtórzy, ale szansa, choć matematyczna, nadal istnieje. Czas na miejsce dziewiąte, radni powiatów i sejmików wojewódzkich. To kolejny szczebel i kolejny zastrzyk gotówki, pieniądze już nieco większe. I tutaj wrócimy do kwoty bazowej, ponieważ ustawa reguluje wysokość wynagrodzenia, jakie otrzymują radni powiatu, jako dwu- i czterokrotność kwoty bazowej. Ja już do tej kwoty bazowej może nie będę wracał, po prostu zapamiętajcie, że jest jakiś przelicznik w ustawach, rozporządzeniach, różnego rodzaju dokumentach, bo nas interesują konkretne stawki. A konkretne stawki prezentują się następująco. Radni powiatów z tych najmniejszych powiatów zarabiają dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt cztery złote. Takie pieniądze dostają radni z tych najmniejszych powiatów, liczących do sześćdziesięciu tysięcy mieszkańców. W większych powiatach, liczący, liczących od sześćdziesięciu do stu dwudziestu tysięcy mieszkańców, pieniądze są większe, trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt dwa złote, a najwięcej zarabiają radni z tych największych powiatów, w tym również z miast na prawach powiatów, a więc cztery i pół tysiąca miesięcznie wpada na konto. Przypominam, nie pensja, tylko zwrot kosztów sprawowania mandatu, bla, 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 pieniądze, dochód, przychód jest. Takie pieniądze dostają i to może być tylko część ich zarobków, które ciągną z powiatu. Dlatego zachęcam do regularnego czytania co roku oświadczeń majątkowych radnych, które są publikowane na stronie powiatu w Biuletynie Informacji Publicznej. Tam macie wyszczególnione, ile zarobił radny z tytułu sprawowania mandatu, ile zarabia z innych źródeł, jakie ma oszczędności, jakie ma kredyty. Tam jest wszystko napisane, a zazwyczaj radni to są wasi sąsiedzi, więc fajnie wiedzieć. Z czystej ludzkiej ciekawości, bo wiadomo, jak powiedziałem na początku, to co interesuje wszystkich, to łóżko i portfel. Tutaj przynajmniej macie portfel czarno na białym dokładnie opisany. Teraz radni sejmików wojewódzkich, którzy zarabiają tyle, co radni powiatu z największych powiatów. A więc tu jest stała pensja. W każdym województwie radni sejmików otrzymują cztery i pół tysiąca złotych miesięcznie. I oczywiście, proszę Państwa, nie wszyscy politycy samorządowi idą tam sobie dorobić do miesięcznej pensji. Są wśród radnych również idealiści, którym zależy na rozwoju regionu. Konkretne nazwiska to na przykład... Dobra, nie kojarzę żadnego. Miejsce ósme. Burmistrz, prezydent miasta, wójt, starosta i marszałek województwa. Pięć stanowisk, których zakres kompetencji jest bardzo różny, ale łączy je wysokość wypłaty. I jest ona regulowana przez kilka różnych ustaw i rozporządzeń, a obliczana na podstawie, a jakże, kwoty bazowej wyszczególnionej w ustawie budżetowej. I to po raz kolejny do niej wracam, ale to wszystko nudne paragrafy do wyszperania dla chętnych. To, co nas interesuje, to po raz kolejny konkretne stawki i osoby na stanowiskach burmistrza, prezydenta miasta, wójta, starosty i marszałka mogą zarabiać maksymalnie dwadzieścia jeden tysięcy złotych i czterdzieści, dwadzieścia jeden tysięcy czterdzieści trzy złote i pięćdziesiąt siedem groszy. To jest maksymalnie, czyli dwadzieścia jeden tysięcy, ale nie mogą zarabiać też mniej niż osiemdziesiąt procent tej kwoty. A więc co najmniej szesnaście tysięcy osiemset złotych, a maksymalnie dwadzieścia jeden tysięcy. W tym przedziale muszą się pensje burmistrzów czy wójtów zmieścić. Radni decydują, ile dokładnie zarabia ich włodarz, ale właśnie w tym przedziale ta pensja y, musi się y, mieścić. I teraz tak, radni, y, którzy mają większość w Radzie, zazwyczaj są z komitetu burmistrza. Jest bardzo mało takich samorządów, gdzie burmistrz czy wójt jest w opozycji do rady, więc trudno oczekiwać od radnych, że będą jakoś bardzo źle, jeśli chodzi o wysokość pensji, traktować bądź co bądź swojego przełożonego i swojego lidera politycznego. Więc te kwoty raczej są maksymalne niż minimalne. Ale zwróćmy tutaj uwagę na jeden absurd, jeśli chodzi o zarobki tutaj burmistrzów i wójtów, bo na przykład burmistrz Nowego Warpna, gdzie mieszka tysiąc osób, zarabia praktycznie tyle samo, co prezydent dwumilionowej Warszawy. Tutaj ustawa nie wyszczególnia, jeżeli jest małe miasto, to zarabia mniej, jeżeli wielka metropolia, to zarabia więcej. Nie, burmistrzowie zarabiają tyle samo. Znaczy prezydent miasta to w praktyce burmistrz, tak? Nie to, żebym jakoś też teraz narzekał na zbyt niskie zarobki Rafała Trzaskowskiego i jakoś przesadnie cenił jego menedżerskie skille w zarządzaniu Warszawą, no ale umówmy się, skala odpowiedzialności, zakres obowiązków jest nieporównywalny do Nowego Warpna, gdzie, przypomnę, mieszka tysiąc osób, a pensje są niemal identyczne. I nie to, żebym postulował za podniesieniem pensji dla prezydentów miast, bardziej za obniżeniem dla tych najmniejszych. Tak, to jest mój postulat. Miejsce siódme. Poseł. Zarobki posłów, proszę Państwa, elektryzują wszystkich, bo nikt nie wie, ile dokładnie zarabiają, ale wszyscy wiedzą, że za dużo. To teraz już będziecie wiedzieć, o ile za dużo. Bardzo proszę, wypłata posła składa się z kilku składowych. Po pierwsze, jest to uposażenie poselskie, które wynosi aktualnie mm, trochę ponad czternaście i pół tysiąca złotych. Mówimy cały czas o kwotach brutto. Tego nie zaznaczyłem jeszcze w podcaście, ale mówimy cały czas o kwotach brutto. No więc uposażenie poselskie czternaście tysięcy sześćset złotych brutto. Do tego należy doliczyć dietę parlamentarną cztery tysiące sześćset złotych, czyli łącznie to już daje ponad dziewiętnaście tysięcy złotych pensji poselskiej. Ale to nie wszystko, bo jeśli poseł zasiada w komisjach, to jako przewodniczący lub członek takiej komisji sejmowej może liczyć na dodatek w wysokości do trzydziestu pięciu procent uposażenia. Czyli jeżeli jest jakiś obrotny, zasiada w kilku komisjach, w jednej jest przewodniczącym, w pozostałych członkiem, no to może łącznie liczyć na pięć tysięcy sto trzydzieści złotych dodatku za udział w komisjach. Czyli łącznie pensja posła wynosi prawie dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Ważna uwaga, już jak dojdziecie do siebie po, tak, po otrzymaniu informacji o wysokości ich <laughs> ym, wypłaty, to uposażenie, czyli ta pierwsza część wynagrodzenia, nie przysługuje posłom pobierającym wynagrodzenie z innych źródeł, na przykład z działalności gospodarczej, albo jeżeli poseł jest gdzieś zatrudniony, no to w tym momencie może liczyć tylko na dietę plus dodatki do komisji, a ta pierwsza część pensji, ta największa, y, czyli czternaście i pół tysiąca złotych, mu już nie przysługuje. Ale w takiej sytuacji, uwaga, jeżeli poseł prowadzi działalność gospodarczą, no to przepisuje działalność na żonę, robi rozdzielność majątkową i już zgodnie z prawem nie zarabia. Nie trzeba tego wykazywać w oświadczeniu majątkowym. Jak kraść, proszę Państwa, to kreatywnie.
Miejsce szóste. Senator. Proszę Państwa, rozmawiając o zarobkach posłów, trzeba też zwrócić uwagę na senatorów, którzy co do zasady zarabiają tyle samo co posłowie, ale w moim rankingu są nieco wyżej, na miejscu szóstym, bo za te same pieniądze mają znacznie mniej pracy. W zasadzie przyklepują wszystko, co przychodzi do nich z Sejmu i nie, i nie biegają po telewizjach. Mogliby to robić, ale nikogo nie obchodzi, co mają do powiedzenia, więc więcej czasu wolnego, a więc senator otrzymuje wraz z dodatkami tyle co poseł, niecałe dwadzieścia pięć tysięcy złotych brutto wynagrodzenia miesięcznie. Ale oprócz tego są też dodatkowe profity, dodatkowe wpływy, na przykład ryczałt na prowadzenie biura dwadzieścia trzy tysiące trzysta dziesięć złotych. Przysługuje im także, tak jak posłom, bezpłatne zakwaterowanie lub zwrot kosztów do trzy i pół tysiąca złotych na wynajem mieszkania w Warszawie. A dodatkowo jeszcze odprawa. Odprawa po zakończeniu sprawowania mandatu, czyli po zakończeniu kadencji, jeżeli nie dostanie reelekcji, nie? Nie, nie, nie zdobędzie reelekcji, to y, otrzymuje w, te, w takiej sytuacji trzymiesięczne uposażenie, czyli brutto trzydzieści osiem tysięcy czterysta złotych. A więc koniec kadencji to nie jest taki znowu dramat. Chyba że komuś grożą zarzuty karne po zakończeniu kadencji, kiedy wygasa immunitet. Pozdrawiamy marszałka Grodzkiego. Miejsce piąte. Minister. Teka ministra już, proszę Państwa, jest sporo warta, więc nic dziwnego, że do tych stanowisk jest spora kolejka. Często jest rekonstrukcja rządu, często ci ministrowie i wiceministrowie się y, zmieniają, bo każdy chce się dopchać do tego źródełka. Y, I teraz przestajemy się nagle dziwić, dlaczego wielu polityków naciska na rekonstrukcję. Oczywiście polityków koalicji, bo opozycja to naciska w ogóle na dymisję. Ale do rzeczy, bo chodzi o pieniądze, o konkretne pieniądze, czyli ile zarabiają ministrowie. Wynagrodzenie zasadnicze to czternaście tysięcy siedemset złotych. Dodatek funkcyjny to trzy tysiące dziewięćset złotych. Do tego doliczamy jeszcze dodatek stażowy, czyli jeżeli taki minister przepracował w życiu dwadzieścia lat, no to prawie trzy tysiące złotych otrzymuje ekstra. Większość ministrów to również posłowie, więc do tego należy doliczyć cztery tysiące sześćset, prawie cztery tysiące siedemset diety parlamentarnej, a więc łącznie brutto to daje, uwaga, dwadzieścia sześć tysięcy trzysta siedemnaście złotych i czterdzieści dwa grosze. Ale, proszę Państwa, minister i wiceminister, który zarabia tylko kilka tysięcy mniej, mogą liczyć też na dodatkowe apanaże. Limuzyny z kierowcą, proszę bardzo, dodatki reprezentacyjne, nowy garnitur jest, wystawna kolacja jest. Ponadto mogą otrzymywać nagrody uznaniowe, roczne, miesięczne, kwartalne. I zdarzało się oczywiście w przeszłości, że dostawali po pięć sześć tysięcy miesięcznie. Pamiętacie tą aferę z nagrodami dla ministrów w rządzie Beaty Szydło? No i właśnie bywało. Więc jeżeli tę kwotę dwadzieścia sześć tysięcy złotych nieco podniesiemy i zaokrąglimy do trzydziestu tysięcy złotych, to ja się specjalnie nie pomylę. trzydzieści tysięcy złotych można przyjąć, że tyle zarabia każdy minister, a wiceminister tylko nieznacznie mniej. I przypomnę, że tę kwotę można pomnożyć jakieś sto piętnaście razy, bo tylu ministrów i wiceministrów zasiada teraz w rządzie.
Rozsądnie wydane pieniądze, każdy to przyzna. Miejsce czwarte, marszałek Sejmu i marszałek Senatu. Pozycja drugiej i trzeciej osoby w państwie wcale nie pokrywa się z wysokością dochodów w tym politycznym rankingu. Marszałkowie Sejmu i Senatu znajdują się tuż za podium, a wysokość ich zarobków jest dokładnie taka sama, bo obecnie zarówno Szymon Hołownia, jak i Małgorzata Kidawa-Błońska mogą liczyć na, po pierwsze, wynagrodzenie zasadnicze, około dwadzieścia tysięcy złotych, dodatek funkcyjny sześć tysięcy, dodatek za wysługę lat, czyli tak jak ministrowie, jeżeli przepracowali dwadzieścia lat, gdzie przepracowali, to może być w przypadku polityków spore nadużycie, ale dwadzieścia procent ekstra, czyli około cztery tysiące złotych plus dieta poselska, bo marszałek Sejmu i marszałek Senatu to oczywiście parlamentarzyści, więc dieta poselska doliczamy cztery tysiące sześćset złotych, razem brutto z dietą to jakieś trzydzieści pięć tysięcy złotych. Tyle dostają marszałkowie Sejmu i Senatu, trzydzieści pięć tysięcy złotych. No i to chyba wszystko, bo nie słyszałem, żeby marszałek kiedykolwiek dostał jakąś nagrodę, bo już bez przesady, prawda? Miejsce trzecie, prezydent. I tu mamy no, gigantyczne zaskoczenie, bo na najniższym stopniu podium znalazła się najważniejsza osoba w państwie. Jak widać, zaszczyty i honory nie idą w parze z wynagrodzeniem. Obecnie Andrzej Duda, a niebawem Karol Nawrocki mogą liczyć na następujące pieniądze. Wynagrodzenie zasadnicze osiemnaście tysięcy czterysta złotych brutto, czyli kwota bazowa razy dziewięć przecinek osiem, no to daje te prawie osiemnaście i pół tysiąca złotych brutto. Do tego prezydent dostaje dodatek funkcyjny siedem tysięcy osiemset, dodatek za wysługę lat trzy tysiące sześćset brutto. No i ostatecznie wychodzi na to, że obecna pensja prezydenta Polski wynosi dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych i osiem groszy brutto miesięcznie, co na rękę daje jakieś dwadzieścia jeden tysięcy. Niewiele, no ale pamiętajcie, że prezydent nie płaci rachunków za prąd i za gaz, nie płaci za wyżywienie i ma mieszkanie za darmo. To też należy uwzględnić w tym, a dodatkowo prezydentowi przysługuje dożywotnia emerytura prezydencka, siedemdziesiąt pięć procent pensji zasadniczej, czyli, ym, trzynaście tysięcy sześćset dziewięć złotych i osiemdziesiąt cztery grosze, y, brutto. Y, Taką emeryturę będzie dostawał po jednej albo po dwóch kadencjach prezydent Andrzej Duda, na przykład po dwóch. Więc to też należy uwzględnić w zarobkach prezydenta, który tylko na pierwszy rzut oka zarabia mniej od marszałka Sejmu i marszałka Senatu, no ale w praktyce jednak jest o to oczko i polityczne, i finansowe wyżej, czyli mm, przypomnę, że pensja to niecałe trzydzieści tysięcy złotych, no ale dodatkowo jeszcze emerytura i utrzymanie. Za to wszystko prezydent nie płaci, więc to nie jest kwota brutto, a w praktyce kwota netto trzydzieści tysięcy złotych zarobki prezydenta.
Miejsce drugie. Europoseł. Zsyłka do Brukseli, proszę Państwa, jest utratą politycznego prestiżu w Polsce, ale jednocześnie warta trzy pensje ministerialne albo cztery poselskie. Tak na otarcie łez, na pocieszenie po utracie prestiżu. Pensja podstawowa obecnie pięćdziesięciu trzech deputowanych z Polski wynosi osiem i pół tysiąca euro miesięcznie i to już po potrąceniu belgijskiego podatku. W przeliczeniu na złotówki to będzie ponad trzydzieści osiem tysięcy złotych na rękę. I gdybyśmy się tutaj zatrzymali, to już ta kwota robiłaby wrażenie. Ale to nie wszystko, bo oprócz tego posłowie otrzymują dietę wynoszącą dwieście osiemdziesiąt euro za każdy dzień posiedzenia Parlamentu Europejskiego. Średnia takich dni jest około piętnastu szesnastu w miesiącu, co daje co miesiąc dodatkową kwotę dwadzieścia i pół tysiąca złotych. Tu już mamy prawie sześćdziesiąt tysięcy. Ale to też jeszcze nie wszystko, bo są także środki na działalność biur krajowych, zwrot kosztów podróży do Brukseli i fundusz na wygrodzenie, wynagrodzenie asystentów. To dodatkowa kwota w wysokości około siedemnastu tysięcy złotych. Ale to dodatki. Trzymajmy się tej pensji pięćdziesiąt osiem tysięcy osiemset dwadzieścia sześć złotych i pięćdziesiąt pięć groszy. Prawie sześćdziesiąt tysięcy złotych. Tyle zarabiają europosłowie. I trudno w to uwierzyć, ale to też jeszcze nie wszystko, bo ym, politycy wyjeżdżający do Brukseli mogą liczyć na spokojną starość, ponieważ europoseł dostaje jakieś siedem osiem tysięcy złotych świadczenia emerytalnego doliczanego do tej emerytury zusowskiej, pobieranej w Polsce. I szczęśliwie nie biorą z naszej, tylko z unijnej kasy, ale to wynagrodzenie, ta emerytura jest pobierana, wypłacana dożywotnio, do samego końca europosła lub Unii Europejskiej. Miejsce pierwsze, premier. Co do zasady, proszę Państwa, premier zarabia tyle samo, co marszałkowie Sejmu i Senatu. Ale premierem aktualnie jest Donald Tusk i to diametralnie zmienia postać rzeczy. Przyjrzyjmy się i rozłóżmy jego pensję na czynniki pierwsze. Wynagrodzenie zasadnicze premiera to dwadzieścia trzy tysiące trzysta złotych. Dodatek funkcyjny pięć tysięcy trzysta. Dodatek za wysługę lat, czyli te dwadzieścia przepracowanych, a Donald Tusk pewnie tyle przepracował w polityce, chociaż zaznaczam po raz kolejny, że słowo przepracował może być w kontekście polityków sporym nadużyciem, ale dodatek w wysokości cztery tysiące sześćset złotych jednak otrzymuje. Premier też jest posłem, więc doliczamy cztery tysiące sześćset diety, więc razem brutto to daje już około trzydziestu ośmiu tysięcy złotych brutto. Ale to nie wszystko, bo premier Donald Tusk pobiera emerytury. Tak, trzy emerytury, nie jedną, trzy. Emeryturę z zusu w wysokości ponad jedenastu tysięcy, emeryturę z Komisji Europejskiej dwadzieścia pięć tysięcy, no i emeryturę belgijską podczas tych swoich wszystkich kadencji jako przewodniczący Rady Europejskiej tyle sobie wypracował, więc razem samych emerytur premier otrzymuje czterdzieści sześć tysięcy. Jeżeli to zsumujemy, to premier Donald Tusk co miesiąc dostaje osiemdziesiąt trzy sześćset złotych miesięcznie. To łączny przychód premiera Donalda Tuska. I teraz chwila dla Was, żebyście podnieśli szczęki, które właśnie Wam opadły. Premier Donald Tusk, najlepiej opłacany polityk w Polsce, osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset złotych miesięcznie. Czy to wysokie stawki oferowane za pracę na takich stanowiskach? No, tu mogłaby się rozpocząć niekończąca się dyskusja, ale tylko dla porównania podam, że wynagrodzenia na przykład głów państw w innych krajach są nieco wyższe. Prezydent Francji zarabia około sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, kanclerz Niemiec sto trzydzieści tysięcy złotych, natomiast na konto prezydenta Stanów Zjednoczonych wpływa co miesiąc sto trzydzieści trzy tysiące złotych miesięcznie. Tyle zarabia prezydent Stanów Zjednoczonych, więc sami możecie sobie porównać, czy to dużo, czy nie mało, ale jeśli chodzi o te inne koronowane głowy, no to wiadomo, spokojnie, z naszych nie biorą, to średnio nas to obchodzi, nawet jeżeli zbijaliby na tym majątek. I na dzisiaj to wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek podcastu Strefa Polityki. Zapraszam po raz kolejny i zachęcam do subskrybowania kanału Strefa Pasji na YouTubie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Tomasz Dunowski, kłaniam się. Cześć.